Witam Państwa. Moim Państwa gościem jest ksiądz kanclerz Mirosław Król, który przyjechał ze Stanów Zjednoczonych. Ksiądz Mirosław ostatnio zasłynął w naszym kraju za sprawą niepochlebnego materiału, który wyemitowała jedna z ogólnopolskich polskojęzyczna stacja telewizyjna. Księże Mirosławie, o co właściwie chodzi? Bo tak naprawdę odnoszę wrażenie, że został ksiądz już osądzony. Takie moje wrażenie po tym materiale. Wiem, że sprawa nie jest wyjaśniona, jest w toku, toczy się proces, tak?
Jak najbardziej. Niech mi będzie wolno powiedzieć dziękuję za to miłe przywitanie i zaproszenie do tego studia. Witam serdecznie także widzów tej stacji. I panie redaktorze, słusznie pan zauważył i ja to tak słuchałem każdego wyrazu. Pewna stacja ogólnopolska, polskojęzyczna, <laughs> no właśnie. To było smutne oglądać ten materiał. Ja bym go nie oglądał, gdyby nie to, że mój prawnik tutaj w Polsce po prostu powiedział, że muszę to obejrzeć i spisać stwierdzenia, pewne pseudofakty, które podane zostały w tym materiale, w tym pseudodokumencie. Zasłynąć z takiego powodu nikomu bym nie życzył, bo to było mocne uderzenie we mnie jako osobę, mocne uderzenie w Centrum Polonijne w Orchard Lake, szczególnie w seminarium, które bardzo na tym ucierpiało. I ten materiał był tak nieprofesjonalny, jedna z moich przyjaciółek z Gazety Polonijnej w Nowym Jorku ładnie to ujęła, nazywając, że to była bardzo nieprofesjonalna manipulacja nie tyle prawdą, ile kłamstwem. Dosyć ciekawe stwierdzenie.
Ale został ksiądz pomówiony przez jakiegoś człowieka. Czy coś na ten temat może ksiądz bliżej powiedzieć?
Tak, to byli pracownicy. Na początku było ich trzech, potem się jeden wycofał, a zostało dwóch i sprawa się toczy z powództwa cywilnego. To jest ważne,
Dodajmy, że tu chodzi o sprawy obyczajowe.
Tak, tak, tak. Tu chodzi o sprawy obyczajowe. Takich rozpraw toczy się pełno niestety w Stanach Zjednoczonych. Prawnik kościelny, ksiądz, nawet mi powiedział, że przeciętnie na 100 takich spraw z powództwa cywilnego około 5 spraw na 100 około 5% ma jakieś uzasadnienie w rzeczywistości. Zabolało mnie to, ponieważ kiedy słuchałem tego materiału, słuchałem tych pseudohistorii opisanych tam, no nic nie mogę zrobić.
Ale
Dlatego jestem bardzo wdzięczny, że mogę tutaj być, że mogę powiedzieć moje zdanie.
Dlatego też zaprosiłem księdza, żeby coś więcej się dowiedzieć. Sprawa dotyczy, jakbym powiedział w skrócie, niemoralnych propozycji. Proszę powiedzieć, czy są na to jakieś dowody, bo czy to jest tylko na zasadzie słowo za słowo?
W tej chwili to jest bardzo moje takie subiektywne zdanie, oparte jednak na informacjach od mojego prawnika w Stanach Zjednoczonych, że żadne dowody nie zostały dostarczone, ale nie mogę mówić tutaj więcej o tej sprawie, ponieważ tak działa prawo w Stanach Zjednoczonych. Nie mogę się wypowiadać na temat oskarżycieli, chociaż oni tam się ujawniają, niestety pod pseudonimami, twarz mają zakrytą, mają bez imion, bez nazwisk. Ja się tak zastanawiam, a trzecia osoba, no były kleryk, który też nie zaznacza, dlaczego został usunięty z seminarium. I te dwie panie, które tam występują, no jedna pani ma personalny do mnie uraz, to jest taka pani, która prowadziła gazetę polonijną, znana w środowisku tylko lokalnym, michiganowskim, a ta gazeta wychodzi tylko teraz na internecie. I to, co ona tam mówi, nie znając sytuacji w New Jersey, oskarża mnie o rzeczy, które, no kiedy ja to słuchałem, no widać taką osobistą wendetę, osobistą niechęć, bo chciała kiedyś pracować na przykład w Orchard Lake, ale nie została przyjęta, więc ja czułem tutaj taką niechęć i teraz się potrafi mocno wyżywać. Ja bym tutaj chciał zaapelować, jeśli mogę, panie Macieju, w tej stacji, która chce być obiektywna, która chce pokazać drugą stronę medalu.
Proszę bardzo.
Chcę powiedzieć, że smutne jest to, że ten film, ten w cudzysłowie dokument, dla mnie w cudzysłowie dokument, który nie pokazał żadnych dowodów, wszystko bazuje słowo za słowo, jak pan to ujął, stał się wyrokiem sądu dla nawet księży katolickich reporterów.
Może przez tą taką straszną nagonkę już co niektórzy księża z ostrożności tak mają takie podejście, co pewnie nie jest zbyt dobrym podejściem, ale jak ksiądz myśli, co jest powodem, że telewizja z Polski robi taki materiał, wyjeżdża do Stanów i robi wielkie halo? Czy tu chodzi tylko o oglądalność, czy jest jakieś drugie dno?
Ja myślę, że tu jest więcej niż tylko oglądalność, tu jest więcej niż sprawa księdza Mirosława.
Nie wiem, czy ci, co oglądali, nie zauważyli, jak próbowano mnie połączyć z jakimiś nienormalnymi relacjami z kardynałem, który mnie wyświęcił, McCarrickiem, który jest przeniesiony do stanu świeckiego. Mam potwierdzenie, list, dokument księdza uważanego za tych, którzy go znają, świętego już za życia, księdza Mariusza Kocha, który wyraźnie stwierdza, jest to w aktach moich do sprawy dodanych, że ja poszedłem do diecezji Newark niewyrzucony, z żadnego seminarium nie byłem wyrzucony. To pierwsze kłamstwo, to jest łatwe do sprawdzenia, bo można byłoby zadzwonić i ten redaktor powinien był zadzwonić, sprawdzić, dlaczego nie przyjęliście księdza Mirosława do Tarnowa. Bo nigdy się nie starał o przyjęcie do Tarnowa. Ja byłem w liceum w Gdańsku, od razu tam poszedłem do seminarium. Nie zostałem wyrzucony z Gdańska, z żadnego seminarium gdańskiego. Na prośbę, po roku arcybiskup Gocłowski zgodził się na wyjazd do Stanów Zjednoczonych. Potem wybrałem jak każdy inny kleryk diecezji i była to diecezja Newark. Ja nawet nie wiedziałem, że McCarrick jest biskupem. I to już pokazuje pewną desperację ludzi, którzy próbują mnie oskarżyć. Nie mogę mówić o powodach oskarżycieli, ale myślę, że pewna logika z tego filmu tutaj podpowiada nam, dlaczego te oskarżenia, dlaczego tam w tym filmie nie było przedstawionych żadnych dowodów. Wypowiada się też kobieta, która w życiu mnie nie spotkała, pracuje dla telewizji pseudokatolickiej, ponieważ ta telewizja ma zakaz używania imienia katolicka. Jest nawet na liście tak zwanej hate group, czyli na liście grup nienawiści, które sieją nienawiść.
A czy osoby, które księdza pozwały, czy chcą jakiegoś zadośćuczynienia, czy to chodzi o właśnie...
No właśnie tutaj przepraszam najmocniej, ale nie chcę dotykać tej sprawy, bo nie mogę według tego prawa amerykańskiego, ale można to znaleźć w internecie, ukazały się też artykuły. Prasa polonijna, i co ciekawe, prasa polonijna bardzo obiektywnie podeszła do tego tematu, dużo bardziej niż właśnie ta stacja w Polsce i potem wszystkie przedruki na forach internetowych. Poszło oświadczenie mojego prawnika, pana mecenasa Lebowskiego Mateusza, do PAP-u, poszło do Kaju. Te, które wszystkie pisały o tych rzeczach, które niby ujawniła ta telewizja polskojęzyczna, później już nie przedrukowywały tego oświadczenia, nie przedrukowywały fragmentów czy tej drugiej strony, tego co ja mówiłem. Dlaczego w tej filmie nie ma ani jednej pozytywnej wypowiedzi o mnie? Dlaczego? To jest pytanie ciekawe, ponieważ jeden z byłych kleryków zadzwonił do mnie i mówi: księże Mirosławie, co się dzieje? Dzwoniła do mnie właśnie ta telewizja i chcieli, żebym coś powiedział. To był były kleryk, który po stwierdzeniu, że to nie jest jego życie, odszedł z seminarium, ożenił się, ma dzieci, ma swoją firmę. Zadzwonił pan redaktor i mówi, no chciałby porozmawiać na mój temat, czy to nie było powodem właśnie odejścia ksiądz Król.
Ten ktoś powiedział, że nie, ja mogę wam dać wywiad i powiedzieć o księdzu Królu, ale będą to same dobre rzeczy. Nigdy się nie zjawiła ta telewizja, nigdy nie zrobiła z nim wywiadu, więc to mi pokazuje, jak bardzo niesprawiedliwie mnie potraktowano.
Zawsze walczono z Kościołem, kiedyś to odbywało się bardziej radykalnie, czego przykładem był ksiądz Popiełuszko i wielu księży, którzy oddali życie. Dzisiaj te metody, można powiedzieć, widząc tyle, taką nagonkę medialną, wiele takich materiałów powstaje. Czy nie jest to nowa forma walki z Kościołem?
Absolutnie. Kościół, można by powiedzieć, był, jest i będzie prześladowany. Pan Jezus swoim uczniom, wiernym uczniom, nigdy nie obiecał jakiejś sielanki, wręcz odwrotnie, obiecał im krzyż i cierpienie. I to dotyczy się nie tylko księży, ale każdego chrześcijanina, który chce być wiernym świadkiem Jezusa, musi być przygotowany na to, że zapłaci cenę. Kiedy ja przyszedłem do Orchard Lake'u, starałem się pewne rzeczy wyczyścić, uregulować, zrobiłem remonty w seminarium, ponieważ warunki, w jakich mieszkali klerycy, były no, fatalne. Łazienki, to wszystko, jak to wyglądało. Ten film też zarzuca, że gdzie te pieniądze szły, właśnie na remonty chociażby pokoi, łazienek kleryków, żeby mieszkali w miarę przyzwoitych warunkach. Tam jest podana nieprawda przez tego byłego kleryka, który został, jak wspomniałem, wyrzucony. Ale to wracając do pytania, są to bardziej wyrafinowane metody walki z Kościołem. Uderzyć w pasterza, rozproszą się owce, prawda?
Tak jest.
To Pan Jezus też powiedział. Wydaje mi się, że tutaj potrzeba wiele mądrości. Apelowałbym do kapłanów, właśnie tak jak wspomniałem, do redaktorów, którzy się nazywają katolickimi. Nie wydawajcie wyroków przed wyrokiem sądu, przed zakończeniem sprawy, bo to strasznie zaszkodziło i seminarium, mi osobiście, rodzinie, w ogóle to, gdzie tu jest jakieś dążenie do prawdy?
No właśnie, ale co bardziej księdzu zaszkodziło? Czy samo oskarżenie tego człowieka, czy publikacja, którą stworzyła telewizja polskojęzyczna?
To znaczy miało to według prawa amerykańskiego takie oskarżenie z powództwa cywilnego powinno mieć miejsce i powinno być zakończony i ogłoszony finał rozprawy. Zanim to zostało uczynione, zrobiono z tego sensację w Polsce. To było celowe. To było taka chęć też i uderzenia we mnie, połączenia mnie właśnie z kardynałem McCarrickiem, co to w ogóle nie ma sensu. Pokazuje desperację pewnych osób i jakieś takie stwierdzenia, no w ogóle, które nie mają pokrycia w prawdzie. Zaszkodził mi, powiem, że ten materiał więcej chyba niż samo oskarżenie.
Czy ksiądz będzie dochodził jakichś swoich Praw na przykład przez publikację materiału oczyszczające po sprawie, czy też jakieś zadośćuczynienie finansowe od stacji.
Tak. Nie chciałbym tutaj wchodzić w sprawę może już takie szczegółowe. Mam prawnika, bardzo dobrego prawnika tutaj w Polsce, pana właśnie Chlebowskiego, i jemu to zawierzam, a prawo do obrony, prawo do prawdy, prawo do dobrego imienia ma każdy. I zanim my nazwiemy kogoś łotrem i złoczyńcą, to musimy być pewni, że on jest łotrem i złoczyńcą. Dlatego uczyniono mi wielką krzywdę. Jestem gotów wybaczyć, ale najpierw trzeba być poproszonym o wybaczenie. I jestem gotów też i mam takie prawo, aby dochodzić tutaj do przeprosin, do pokazania całej prawdy i do stwierdzenia, że no pomyliliśmy się. A i wtedy jako kapłan, jako chrześcijanin jestem gotów wybaczyć.
Tylko tych pomyłek jest coś za dużo ostatnio, <laughs> zwłaszcza jeżeli chodzi o materiały, które są przeciwko Kościołowi.
Dokładnie.
Wiele było materiałów, które oskarżały kapłanów już po ich śmierci, po 40 latach, więc takie sprawy, które można każdemu dzisiaj zarzucić, każdego można pomówić po jego śmierci i zepsuć jego dobre imię. Więc do czego to idzie?
To jest robione z różnych powodów. Takie oskarżanie w Stanach Zjednoczonych nagminne teraz, właśnie biskupów czy kapłanów, którzy już ciała przemieniły się w proch, <laughs> dosłownie, jest nastawione na pewno na jakieś tam rekompensaty, które są bardzo popularne, dochodzi do ugody.
A więc nowa forma zarobkowania.
Tak to można nazwać. Ja tutaj nie osądzam, nie posądzam, nie oceniam mojej sprawy.
Ale też musimy sobie zdawać sprawę, że takie przypadki też się zdarzają.
Tylko ogólnie.
Różni ludzie wchodzą do kościoła, choćby nawet po to, żeby go niszczyć od wewnątrz.
Absolutnie. Tak.
I nie bądźmy też naiwni, że takie rzeczy się nie dzieją. Ale jeżeli to uderza w kapłanów, którzy są w porządku, to chyba boli i faktycznie
To boli. Powiem panu, że pan Różalski, no, Jurek Różalski, który prowadzi od ponad 40 lat Radio Rozmaitości w Detroit, a wielki patriota i człowiek, dziennikarz, który dąży do obiektywizmu, nie wydał na mnie wyroku, wręcz mówił, kiedy widział moją działalność patriotyczną, propolonijną, a działalność z obecnym...
może właśnie ta patriotyczna działalność jest solą wokół.
No właśnie, bo ja też chciałem udostępnić archiwa, chciałem, żeby no po prostu było wszystko przejrzyste. I wtedy właśnie pan Jurek mówi, księże Mirosławie, proszę uważać, bo ja tutaj nie chciałbym źle wróżyć, ale może ksiądz być zaatakowany. I były listy, pogróżki, anonimy, Wracaj do Polski, po co będziesz otwierał, udostępniał i archiwa komukolwiek. O, strach padł na ludzi. Na kogo pada strach? Na tych, którzy mają coś na sumieniu. Także ja teraz jak patrzę z perspektywy czasu, to widzę, że tu niektórzy ludzie nawet mogli być użyci do tego, aby mnie zniszczyć, uderzyć w Kościół. Przecież atak też, no nie chcę tu wymieniać imion, nie chcę oceniać, ale przecież ludzie trzeźwo myślący i naprawdę chcący dojść do prawdy widzą, do czego to dąży. To dąży, panie Macieju, do tego, aby uderzyć w nauczanie Kościoła, a szczególnie nauczanie świętego Jana Pawła Wielkiego, naszego rodaka. I to jest dla mnie tak smutne i przykre, że w ojczyźnie tego największego z naszego rodu chce się zniszczyć jego dobrobyt, chce się uderzyć w jego dziedzictwo, po to, żeby już go nie cytować, po to, żeby zamyka się Instytut Katolicki, Instytut Rodziny w Rzymie, zmienia się tych wszystkich, tam podobno teraz niewielu w tym instytucie jest, którzy tam pracują, są pro-life na przykład. To jest dziwne, co się dzieje w naszym kościele, to jest smutne, co się dzieje w naszym kościele i my, ja tu apeluję do nas, chrześcijan świadomych, jak to pewien youtuber mówi, człowieku rozumny, bo słucham tego youtubera regularnie, świecki człowiek, który ma rodzinę i przepięknie tutaj, nie chcę reklamować konkurencji, ale ten pan świetnie pokazuje właśnie, jak te mechanizmy działają, jak są prane mózgi naszej młodzieży, ale myślę, że jeśli ten pan mnie słucha, to powiem, <laughs> że dziękuję za te filmiki, które są udostępniane i tak ładnie zaczyna człowieku rozumny. <laughs>
Zakończymy naszą rozmowę stwierdzeniem, że co nas nie zabije, to nas wzmocni. Życzę księdzu, by sprawy się wyjaśniły, no i żeby prawda wyszła na wierzch.
Niektórzy moi przyjaciele, znajomi mówią: księże, chcemy pomóc. Ja o nic nie proszę, tylko jeśli będą zapytani, powiedzcie prawdę. Czy to są byli wychowankowie, przecież też wydali oświadczenie, że są oburzeni tym oskarżeniem, że byłem dla nich przykładem kapłana, że nigdy nikogo nie skrzywdziłem, żadnego kleryka. Ilu księżom pomogłem przyjechać. Niech powiedzą, niech się wypowiedzą, może niektórzy się boją. Nie ma takich, którzy powiedzą, że ja coś za to oczekiwałem, nawet obiadu na to nie, że chociaż jeden mnie zaprosił na obiad, mówi: chodź, pójdziemy na obiad, podziękuję ci za to, że mi pomogłeś w tym, bo to jest papierów, dużo roboty, wszystkiego. Ja to robiłem bezinteresownie, z serca.
Na szczęście księdza wspiera rodzina, wspiera lokalni mieszkańcy i też w Stanach Zjednoczonych, więc Trzeba być dobrej myśli, że wszystko będzie dobrze.
I jeśli mogę, panie redaktorze i właścicielu tej stacji, mam nadzieję, że ona wyjdzie poza lokalny region, bo chciałbym, żeby właśnie takie stacje miały ogólnopolski, a nawet światowy zasięg, ponieważ trzeba słów prawdy. Panie Macieju, proszę, proszę i dziękuję tutaj mojej rodzinie, pozdrawiam mojego tatę, braci, siostry, szwagrów, szwagierki, całą rodzinę.
Amen.
Tato jest chory, ale modlimy się, mam nadzieję, że będzie dobrze. Mamusia zmarła 20 lat temu, druga żona taty, ja ją nazywam ciocią Henią, dziękuję jej za opiekę nad tatą, jej rodzinie, mieszkańcom wioski. Radna zrobiła spotkanie, spotkałem się z ludźmi, takie nieoficjalne, nic tam nie wchodziłem w szczegóły, ale przyszli ze łzami w oczach, mówi, czekają na mój powrót. Mam to wsparcie w Stanach Zjednoczonych, chociażby gazety polonijne bardzo obiektywnie do tego podchodzą i mówią, poczekajmy na wyrok. W Polsce poprzez ten dokument uderzono we mnie ogromnie, skrzywdzono mnie bardzo. Jeśli mnie poproszą, wybaczę, ale trzeba poprosić o to wybaczenie, bo to, co mi zrobiono, to była krzywda.
No i też chyba powinni wyjaśnić sprawę w drugą stronę.
Absolutnie.
Równie atrakcyjnym czasie oglądania, jak zrealizowali ten materiał o księdzu negatywny. Dziękuję księdzu za rozmowę, Państwu za uwagę i zapraszam na następny program Gość Regionalnej Telewizji Gorlickiej.
I niech, tak po staropolsku powiem, zakończę też to spotkanie z panem Maciejem. Szczęść Boże panu, całej redakcji i szczęść Boże wam, drodzy telewidzowie. Wierzmy w to, że prawda zwycięży i Chrystus, ostatnie słowo należy do Chrystusa.
Daj Boże.
Daj Boże.